Jesteśmy? Kochani, jesteśmy. Udało się. Witajcie bardzo serdecznie. Tutaj się trochę technicznie działo, ale udało się. Bardzo się cieszymy, że jesteście razem z nami. Dzisiaj dodatkowo się przedstawimy. Nazywamy się Ania Cejrowska-Ramel.
I Krzysztof Ramel.
Ja jestem Polką, Krzysiu jest Austriakiem. Jesteśmy małżeństwem od 25 lat. Poznaliśmy się w Wiedniu, a od 14 lat mieszkamy w Polsce. Mamy czworo dzieci w wieku od 20 do 8 lat, psa i kota. Oprócz tego intensywnie realizujemy się oboje zawodowo. Żyjemy w ogromnym tempie, z pewnością tak jak większość z Was w dzisiejszych czasach. Skąd pomysł kwadransu dla pokoju? Bardzo niepokoi nas pogarszająca się w ogromnie szybkim tempie sytuacja pokojowa na świecie. Usłyszałam taką wypowiedź ostatnio: o pokoju możesz mówić jak o pogodzie. Możesz się skarżyć, ale nie masz na to żadnego wpływu. I ja poczułam w sobie bunt. I powiem wprost, nie chciałabym, żeby mój syn był powołany na front albo moje córki, gdyby miały pracować w służbach medycznych. Zadałam sobie pytanie, co możemy zrobić, żeby się pasywnie nie przyglądać, jak sytuacja staje się gorsza i gorsza, aż będzie za późno. Kochani, bądźmy zadaniowi. Wierzę, że Bóg naprawdę się nami opiekuje. Wierzę, że modlitwa jest ważna i wierzę, że jeśli Go poprosimy licznie o pomoc, to On po prostu nam pomoże rozwiązać konflikty na świecie. Dlaczego i live i zaproszenie dla Was? W życiu udało nam się zrealizować kilka akcji pomocowych w kraju i za granicą. I jakoś tak zawsze dołączało się bardzo dużo osób, że efekt przekraczał nasze najśmielsze oczekiwania i myśmy z tego się nauczyli, że w grupie tkwi potężna siła. Dlatego, kochani, jesteście tutaj potrzebni, każdy jest ważny, łączmy siły. Jaka jest koncepcja? Chcemy zapraszać ciekawe osoby co 2-3 tygodnie, jak nam życie pozwoli, rozmawiać przez 15 minut o pokoju i modlić się ulubioną modlitwą naszego gościa. Chcemy zapraszać osoby z różnych kręgów. Bądźcie z nami, dajcie się zaskoczyć. Dzisiaj gościmy bardzo szczególnych gości na żywo z Ukrainy. Przedstawię ksiądz Piotr Brzeski, mój nauczyciel religii ze szkoły średniej, oraz przedstawiciele kleryków Paweł Beczkało i Marian Leskiw.
Witamy bardzo serdecznie, bardzo serdecznie pozdrawiamy i zadajemy już pytanie. Pytamy, jakie są aktualne realia życia na Ukrainie w czasie wojny i jakie są wasze refleksje na temat pokoju?
Pochwalony Jezus Chrystus. Pragniemy wszystkimi, którzy biorą udział w tym kwadransie, przywitać, a jednocześnie, żeby zrozumieć naszą aktualną sytuację, warto powrócić do początku, czyli tego dnia tragicznego, kiedy rzeczywiście wybuchła na Ukrainie wojna. Od samego początku Kościół włączył się w pomoc walczącym w Ukrainie i to na dwóch płaszczyznach. Pierwsza podstawowa płaszczyzna posługi Kościoła to zawsze jest praca duszpasterska, czyli dbanie o zbawienie dusz ludzkich, i druga płaszczyzna to pomoc humanitarna. I tutaj odwołam się najpierw do tej drugiej sfery, czyli do tej drugiej płaszczyzny pomocy humanitarnej. Chcę przede wszystkim wyrazić ogromne słowa podziękowania za jakąkolwiek pomoc, i to tę materialną, i tę duchową. Chciałbym mocno podkreślić, że nasze seminarium właśnie w tych dniach wojny od początku do dnia dzisiejszego jest mocno związane przede wszystkim z moją pierwszą miłością, czyli moją pierwszą parafią w Starogardzie Gdańskim. I tutaj otrzymaliśmy ogromną materialną pomoc, jak i również tę pomoc modlitewną. Na drugim miejscu to moja rodzinna gmina, gmina Somonino, gdzie też otrzymujemy do dnia dzisiejszego pomoc. No i parafię, gdzie byłem przez 13 lat proboszczem, właśnie Grzybno koło Kartuz. To taka pierwsza refleksja. Jeżeli chodzi o taką pomoc bezpośrednią dla tych, którzy zostali dotknięci wojną, to przede wszystkim na terenie naszego seminarium mamy dom pielgrzyma, gdzie każdego dnia przewijało się około 300 osób. Tym osobom pomagaliśmy tutaj po prostu na początku, żeby mogli wypocząć, umyć się po prostu, najeść i potem za 2-3 dni pomagaliśmy im przekroczyć granicę z Polską. Więc nasi klerycy włączyli się po prostu w taką akcję duszpasterską, czyli prowadzili katechezy, te piękne świadectwo, o którym mogę powiedzieć otwarcie, że dwukrotnie przygotowaliśmy dzieci i dorosłych do pierwszej Komunii Świętej, były prowadzone katechezy dla dorosłych.
Ukraina Wschodnia, skąd docierali do nas ci ludzie, to przede wszystkim teren najbardziej dotknięty ateizacją i to programową ateizacją, ponieważ od 1917 roku, a więc ponad 70 lat, te tereny były poddane ateizacji. Stąd ci ludzie byli nam ogromnie wdzięczni za to, co dla nich czyniliśmy, poświęcaliśmy swój po prostu czas. Nawet przez 3 tygodnie klerycy w tym czasie nie mieli zajęć, nie mieli wykładów, ponieważ byli zaangażowani w przyjmowanie, przekładanie tej pomocy humanitarnej. Natomiast dzisiaj Kościół włącza się w tę pomoc właśnie poprzez organizowanie różnych nabożeństw, spotkań, modlitw o dar pokoju, o przede wszystkim sprawiedliwy pokój. Też nasz ksiądz arcybiskup zaprasza, że każdy nasz parafianin, który brał udział w wojnie, wskutek odniesionych ran, czy jeżeli zginął na miejscu, księża z dekanatu i osobiście jeden z naszych biskupów bierze udział w pogrzebie, a więc staramy się bardzo honorować tych, którzy walczą, którzy bronią naszej ojczyzny, a dzięki nim chociażby nasi klerycy mogą spokojnie dalej kontynuować swoje przygotowanie do kapłaństwa. No, rzeczywistością trwania tej już ponad 3 lata wojny to są takie sytuacje, gdzie rzeczywiście człowiek nigdy nie może być pewny o swoje życie. I tutaj chciałbym przypomnieć, w ubiegłym roku miały miejsce takie dwa dla nas tragiczne wydarzenia. Żołnierz po ponad roku czasu walki na froncie powrócił do Lwowa po dwutygodniowym takim, nazwijmy, wypoczynku. Został przyjęty do nas jako ochroniarz, czyli pilnował hurtowni, magazyny, gdzie trzymaliśmy po prostu pomoc humanitarną. Niestety w nocy nalot dronów i człowiek ginie. Taka pierwsza tragedia, pozostawia żonę, dwójkę dzieci. Niby wrócił szczęśliwy, wygrał życie, a jednak tutaj na miejscu. Przykład to pewna matka, która z dwójką dzieci z Charkowa do nas przez kilka dni uciekała, to jest ponad 1200 kilometrów. Niestety Nalot dronów znalazł się w miejscu nieodpowiednim, a więc niedaleko zbiorników z paliwem. Zbiorniki zostały zbombardowane i jednocześnie wskutek odrzutu tych odłamków po prostu ona i ta dwójka dzieci ginie. No, takie bywają po prostu realia. Natomiast nie tylko władze kościelne, ale również władze polityczne, czyli mam na myśli tutaj władze miasta, władze wojewódzkie, zapraszają do wspólnego działania, wspólnego wolontariatu, ale też i wspólnych takich spotkań różnych konfesji, a więc wyznań, które są na Ukrainie i gromadzą się setki ludzi na wspólną modlitwę, ale przede wszystkim również, żeby nie zatracić ducha nadziei w sercach tych ludzi. Jednak ta długość trwania wojny powoduje, że w sercach pojawia się zwątpienie, czy warto, czy warto. Uważamy, że Ukraina ma prawo do tego, żeby być wolną ojczyzną i Kościół właśnie to łączyć w swój sposób.
Nie słyszymy. Nie słyszymy księdza. Ksiądz musi troszeczkę mówić bliżej kamery.
A więc mówię, Kościół też włącza się we wspólne dobro, kiedy traci się ducha nadziei, żeby ten duch nadziei i modlitwa, spokój powrócił do serc ludzi, tak? To tyle tak z mojej strony. Teraz chciałbym, żeby jeszcze tutaj klerycy właśnie jako ci, którzy na własnej skórze po prostu odczuwają realia tej wojny, podzielili się swoimi spostrzeżeniami.
W Ukrainie jest taki problem, że pracując, możesz w każdej chwili stracić pracę. Wynika to z faktu, że z powodu wojny pracodawcy nie mają środków na utrzymanie pracowników. Po pierwsze, na przykład jest firma, w której gdzieś pracujesz i mówią ci, że za 5 dni będą zwolnienia w takich działach. Po drugie, człowiek, który traci pracę, musi uzyskać zaświadczenie z komisariatu wojskowego, aby dostać inną pracę, a oni mogą stwierdzić, że zostanie zabrany na wojnę. I to ostatnie, trzecie, komisariaty wojskowe mogą często zabierać wykwalifikowanych pracowników i nie ma dla nich zastępstwa. Taka jest trudna sytuacja z pracą w czasie wojny w Ukrainie. Dziękuję.
Dziękujemy.
No i także wielkim problemem w czasie tej wojny to jest właśnie atak na instytucje rodziny, bo właśnie dużo rodzin teraz są rozłączone. Bywają takie sytuacje, że mąż jest w wojsku, a natomiast wysyła swoich dzieci, swoją kobietę, swoją całą rodzinę za granicę, aby ich ubezpieczyć, a sam zostaje tutaj, aby walczyć za ojczyznę, albo także na odwrót, także powiem z własnego doświadczenia, że niektórzy przed wojną jeszcze byli za granicą w pracach, ale kiedy rozpoczęła się wojna, to zostali sami tam, bo właśnie nie mogli powrócić, bo na granicy zostaliby od razu zabrani i po prostu ta rodzina zostałaby bez środków utrzymania przez swego męża. Dlatego właśnie niektóre rodziny muszą porzucić tutaj wszystko na Ukrainie i wyjechać po prostu do swego męża, do swoich rodziców, którzy są za granicą, aby tam ich podtrzymać. No, przede wszystkim ze względu na dzieci, bo dzieci potrzebują całkowitej rodziny, ojca, matkę. No i właśnie to jest także wielki, wielki problem w naszych czasach na Ukrainie.
Rozumiemy i trwamy razem z wami. I teraz chcielibyśmy przejść do tej najistotniejszej części naszego spotkania. Chcielibyśmy księdza Piotra poprosić, żeby własnymi słowami, zbliżając się do mikrofonu, rozpoczął modlitwę w intencji pokoju, a potem przejdziemy do najdroższej takiej modlitwy księdza Piotra. To jest modlitwa świętego Bernarda do Matki Bożej, a potem Marian pomodli się w języku ukraińskim Ojcze Nasz, a Paweł Zdrowaś Mario. Dobrze mówię? Ja tutaj zapalę symbolicznie naszą świeczkę, świeczuszkę pokoju, albo Krzysiu ją zapali, żebyśmy weszli już w nastrój modlitwy i poprosimy księdza. Nie słyszymy, bo prosimy głośniej.
Ukraina, moja nowa ojczyzna, którą dzielę z ojczyzną polską, po prostu jest ojczyzną, w której jest szczególny kult Matki Bożej. I dlatego w naszej historii, w takich trudnych, tragicznych momentach zwracamy się o jej wstawiennictwo, ponieważ jest to głębokie zawierzenie Maryi, że ona, tak jak obiecała to chociażby w objawieniach fatimskich, jej niepokalane serce odniesie pełne zwycięstwo nad złem, nad grzechem, jak i również nad innymi zagrożeniami. A takim zagrożeniem obecnym jest właśnie czas wojny, nie tylko na Ukrainie, ale w różnych regionach świata. Dlatego Wzywamy teraz jej wstawiennictwa, jej opieki i troski, aby otaczała nasze rodziny, nasze wspólnoty parafialne, żołnierzy walczących na frontach swoim matczynym płaszczem, aby nastąpił ten rzeczywisty, sprawiedliwy pokój, aby rodziny mogły znowu się połączyć, powrócić do siebie i tworzyć dobrą przyszłość tego kraju, tej nowej ojczyzny. O to prosimy, modląc się słowami świętego Bernarda. O Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Amen.
Amen.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Dziękujemy bardzo serdecznie za wspólną modlitwę i otulamy naszą modlitwą nadal. Chciałam powiedzieć, że pod tekstem, pod tym spotkaniem jest podany adres mailowy księdza Piotra. Jeżeli ktoś chciałby w jakiś sposób wspomóc Ukrainę, bo właśnie jest tutaj udzielana pomoc uchodźcom, potrzebne są dary, to można napisać do księdza Piotra i ksiądz odpisze, w jaki sposób można udzielić pomocy. Chciałam też dodać, że w modlitwie łączy się o wiele więcej kleryków, którzy łączą się przez komórki. Tutaj Paweł i Marian są przedstawicielami, ale jest nas o wiele więcej.
Zapraszamy do kontynuacji modlitwy. Za 2 tygodnie, 30 marca o godzinie 19 będziemy łączyć się z Padre Arsen z Kamerunu tym razem. Padre mówi po polsku, jest przyjacielem naszej diecezji. Zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału Kwadrans dla Pokoju, żebyście widzieli nasze zaproszenia i byli z nami na bieżąco. Nasz syn, który tutaj administruje, Karol, ile widziałeś osób? 30, więc była nas gromadka. Na pewno ta modlitwa wnosi wiele dobra i to jest początek, to jest dopiero początek. Także czy coś chcielibyście jeszcze dodać ze swojej strony?
Prosimy o dalszą modlitwę.
My również serdecznie
Bardzo dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie, przede wszystkim za dar modlitwy i życzymy Wam, Aniu i Krzysztofie, by właśnie te kwadranse łączyły ludzi we wspólnej modlitwie o pokój, o wzajemną miłość, poszanowanie, bo przecież każdy człowiek ma prawo do godnego życia i do wolnej ojczyzny. Także serdecznie Bóg zapłać jeszcze raz za to dzisiejsze spotkanie i za ten dar wspólnej modlitwy. Bóg zapłać.
dziękujemy i zapraszamy na kolejną modlitwę. Łączmy siły, bądźmy razem. W grupie siła.